Honda kupiona, a co teraz zrobić, aby wrócić do Polski? Jak z tematem tablic eksportowych, ubezpieczeniem? Co warto wiedzieć o Zulassungsstelle i dlaczego mogliśmy wracać nawet bez samochodu, ale bez proszków, płynów do prania? Już nie. Co z olejem w Hondzie i jakie paliwo tankujemy do Hondy? To już podsumowujący odcinek, jak kupić używany, a dobry samochód, jak wspomniałem w pierwszym odcinku. Czy przypadkiem nie lepszą opcją jest zrobić sobie wolne, pojechać do Niemiec, a skoro proszki i płyny mamy kupione, bo zakupy w Globusie zaliczone, bez to nie jesteśmy pewni, czy nasze żony wpuściłyby nas do domu. W Niemczech proszki, płyny mają lepsze, samochody i paliwo również lepsze, to i nasze żony chcą skorzystać z tego lepszego. Zatem dla nas czas na pauzę. W Hondzie wymienili nam olej silnikowy na dobrany olej przejściowy, trafił nowy filtr powietrza, więc jak chwila wolnego, to zatrzymaliśmy się w pobliskim, większym hotelu. Notabene nie wiadomo, na ile to miejsce miało wspólnego z okresem dawnego reżimu, lecz ślady starego mostu, obecny port na Renie, baza paliwowa, a obok ukryte lotnisko wskazuje, że mógł być to ważny punkt, tym bardziej, że to droga w kierunku słynnego Archem. Odpoczęliśmy, samochód już kupiony, więc rano śniadanko i czas, aby zrealizować dalsze formalności, bo samochód posiada aktualny T I V i Abgaseuntersuchung, czyli przegląd i badanie spalin, choć jak wiadomo z poprzednich odcinków stan, warunki weryfikacji, forma, w jakiej jest to robione, daleko odbiega od poprawnej. To może wracać na kołach, lecz do pełni szczęścia potrzebujemy tablicy eksportowej i ubezpieczenie, więc jedziemy do...
Meine Tipo, bitte zum Zulassungsstelle Wesel, ja? Danke.
Eee, sześć minut, jedziemy.
O.
Po drodze nawet mijamy stację Orlen. To tak, gdyby ktoś pytał, a w Niemczech jeszcze nie był, tak, Orlen jest tutaj widoczny, ale na nim nie tankujemy. Docieramy do Zulassungsstelle i mimo wcześniejszej informacji, że możemy to załatwić bez konieczności umawiania się na termin, to uwaga. Na tablice eksportowe wymagane umówienie terminu, a czas oczekiwania nawet do trzech dni. Lecz skoro klient musi być jutro w Polsce, w domu na niego czekają żona i dzieci, ja mam jeszcze odwiedzić brata, a mam od mojej żony ksywę pan prawie wszystko załatwi, to nie ma opcji. Szukam rozwiązania, bo jak nie drzwiami, to oknem, jak nie oknem, to kominem. Na pewno jest opcja, by to załatwić. Idziemy do pobliskiego Autoschilder, tam zajmują się wykonywaniem tablic rejestracyjnych, ubezpieczeniami też pomagają załatwiać formalności, gdzie po krótkiej rozmowie znajdujemy rozwiązanie, bo okazuje się, że można wziąć tablice próbne wraz z ubezpieczeniem na sześć dni. Można na tym wyjechać za granicę, opcja jest o dwadzieścia pięć euro tańsza niż przy tablicach eksportowych, więc nawet na obiad zostanie, a do tego bez konieczności oczekiwania na termin w Zulassungsstelle. Dla klienta to jak magia i rollercoaster emocjonalny. Przed chwilą wizja dodatkowych trzech dni w Niemczech, a po trzydziestu minutach zielone światło do powrotu do Polski. Bo jest takie powiedzenie o życiu. Dla chcącego nie ma nic trudnego. Guten Tag po raz drugi w Zulassungsstelle i widać ich zdziwienie, lecz po chwili mamy dokumenty. Jedziemy na stację, tankujemy dziewięćdziesiąt pięć dziesięć na Shellu, znanym już zresztą z naszego Mission Emission. Uzupełniamy powietrze w kołach i z pełnym uśmiechem na twarzy nowy właściciel tej ciekawej Hondy, który notabene w chwili zakupu miał urodziny, zrobionym sobie prezentem, może wracać do Polski. Czy ta Honda C R V miała swoje parametry? Co zrobić, aby mieć znacznie lepszą sprawność, osiągi, mniejsze zużycie paliwa w samochodzie z silnikiem wolnossącym? Jakie efekty? Korzyści? Dlaczego trzeba dokonać sprawdzenia, zbadania i usprawnień, aby nie naruszać artykułu sześćdziesiątego kodeksu drogowego, czy znacznie więcej wymogów do tego przy wypożyczeniu czy sprzedaży samochodu? O tym już w lutym w kolejnej serii poświęconej tej ciekawej Hondzie C R V.